Czy też masz wrażenie, że odkąd podałeś swój numer przy jakiejś umowie albo zainstalowałeś aplikację, twój telefon nie przestaje dzwonić? Fotowoltaika, pożyczki, garnki, pokazy zdrowotne gdzieś u jakiejś babci. Twój numer krąży po firmach jak karuzela.
Dlaczego?
Ale jak to się w ogóle dzieje? W tym odcinku, jak firmy zbierają i sprzedają twoje dane, czy musisz się na to zgadzać, ile zarabiają na twoim numerze i najważniejsze, jak możesz się przed tym chronić. Jak to działa? Prawda jest brutalna. Wystarczy jedna nieświadoma zgoda. Pobierasz aplikację, podpisujesz umowę z bankiem, rejestrujesz kartę SIM, zaznaczasz zgody marketingowe i tyle. Wystarczy. Od tej chwili twój numer może być legalnie przekazywany firmom partnerskim, które potem odsprzedają go jeszcze dalej. W efekcie jesteś bombardowany telefonami, a czy wiesz, ile kosztuje taki numer w hurtowej bazie danych? Czasem 10 groszy, a czasem 50. Ale jeśli jesteś tak zwanym leadem, na przykład osobą potencjalnie zainteresowaną kredytem, firma może za twój kontakt zapłacić nawet 200 zł. Czyli ty za darmo oddałeś swoje dane, a oni właśnie na tobie zarobili. Część prawna. RODO. No dobrze, ale czy to w ogóle legalne? Zacznijmy od kluczowego słowa zgoda. Zgodnie z RODO każda zgoda musi być świadoma, dobrowolna, konkretna i wyrażona jednoznacznie. Firma nie ma prawa zmuszać cię do jej podpisania ani robić z niej warunku otrzymania danej usługi. Co więcej, zgody marketingowe to nie to samo, co zgoda na przekazanie danych dalej. Zawsze powinny być dwie osobne zgody i żadna z nich nie może być zaznaczona z góry. Jeśli była, jest nieważna. Bardzo ważne pytanie, czy wy w ogóle wiecie, że takie zgody wyrażacie? Ponieważ osoba, z którą rozmawiacie, musi was o tych zgodach poinformować. Jeżeli tego nie zrobiła, jest to niezgodne z prawem. Powinniście zostać poinformowani o zgodach, które musicie wyrazić do zawarcia jakiejś umowy i o zgodach opcjonalnych. I właśnie ta zgoda na przekazanie waszych danych kontaktowych do firm zewnętrznych, tak zwanych partnerów zaufanych, jest zgodą opcjonalną. To znaczy, że nie musicie się na nią zgadzać. A jeśli dziś żałujesz, że ją dałeś, możesz ją w każdej chwili wycofać i firma musi to uszanować. Etyka, czy to w ogóle uczciwe? Okej, prawo to jedno, ale czy to jest w ogóle fair? Bo pytanie brzmi, czy naprawdę wiedziałeś, że dajesz firmie prawo do sprzedania swoich danych trzem innym firmom, a te trzy kolejne firmy trzem kolejnym firmom i robi się z tego łańcuszek bez końca. Czy miałeś wybór? Zostałeś poinformowany? Tak jak wspomniałem wcześniej, najczęściej jest tak, że po prostu nie jesteśmy o tym informowani do momentu, dopóki sami nie przeczytamy takiej zgody. Ile razy przy podpisywaniu umowy zostały ci przeczytane wszystkie zgody? Masz zaznaczone zgody marketingowe, żeby odebrać rabaty. Tobie wtedy wydaje się, że firma chce mieć z tobą po prostu kontakt, a tak naprawdę chce mieć twoje dane i sprzedać je dalej. To nie wszystko. Musisz pamiętać, że to są dwie osobne zgody.
Na jedną i na drugą możesz się zgodzić. Najczęściej jest tak, że firmy stosują taki zabieg marketingowy, dając ci jakiś rabat, czyli na przykład 5 zł za zgody marketingowe. Ale te zgody marketingowe dotyczą tylko i wyłącznie tego kontaktu ze strony tej głównej firmy z wami. A te drugie zgody dodatkowe, one są opcjonalnie i nie mogą mieć wpływu na ten wasz rabat. Często jest też tak, że firmy ukrywają te zgody w gąszczu różnego rodzaju regulaminów. Niestety to też nie jest zgodne z prawem. Zgody powinny być wyszczególnione na waszej umowie wszystkie w jednym miejscu, tak żebyście mieli łatwy do nich dostęp. Niektóre firmy budują bazy z milionami numerów. Zarabiają na tym krocie. My dostajemy tylko spam i ewentualnie, tak jak wcześniej wspomniałem, rabat za zgody marketingowe, który i tak byśmy dostali, bo ta druga zgoda jest opcjonalna. I to nie są małe pieniądze. Globalnie rynek danych liczony jest w miliardach dolarów. Dane lokalizacyjne, numery, maile, historia zakupów. To wszystko ma wartość. A ty później zastanawiasz się, jak to jest możliwe, że ktoś ma twojego maila do Facebooka, czy numer, który masz podpięty również do Facebooka i próbuje się włamać na twoje konto. Takie dane często również wyciekają. Jak się bronić? Najważniejsze to czytaj po prostu zgody. Tak jak wcześniej wspomniałem, najczęściej będzie tak, że w ogóle nawet nie zostaniesz o nich poinformowany, tylko że są zgody marketingowe i to wszystko. Natomiast ty musisz dopytać, jakie to są zgody i które musisz wyrazić, a których niekoniecznie musisz. Pamiętaj, że najważniejsze, żebyś nie wyraził zgody na zgadzam się na przekazywanie moich danych partnerom handlowym, bo dzięki tej zgodzie właśnie firmy mogą odsprzedawać twoje dane. Jeżeli już wyraziłeś takie zgody, to możesz udać się do danej placówki, bądź też firma powinna dać ci możliwość wycofania tych zgód przez aplikację mailowo czy nawet telefonicznie i wtedy te zgody zostają wycofywane. Bardzo często jest tak, że niestety twój numer już i tak popłynął bardzo daleko i ciężko będzie te wszystkie zgody wycofać, ale i tak, i tak jesteś w stanie w dużym stopniu ograniczyć całkiem sporą ilość spamu. Jeżeli już jesteś narażony na taką dużą ilość spamu, no to przede wszystkim jeżeli do ciebie zadzwoni jakiś konsultant, to zapytaj go, kto jest administratorem danych. Wtedy powinien podać ci główną firmę, która dostarczyła bazę danych numerów czy też adresów mailowych danej firmie. Natomiast bardzo często w dzisiejszych czasach jesteśmy też od tego odbijani i tutaj nie ma niestety jakiejś takiej metody obrony, że pójdziecie gdzieś, podacie numer i ktoś wam pomoże, ponieważ to jest zbyt duża skala, policja się tym najczęściej nie zajmuje, bo tak jak wspomniałem, jest tego zbyt dużo, a na ten moment dzwonią do was po prostu boty i rozmawiacie z botem, a nie z normalnym człowiekiem. Bot ma wgraną jakąś tam regułkę, którą wam powie i za chwilę się rozłączy. Co możesz jeszcze dodatkowo zrobić? Możesz żądać usunięcia danych. Masz prawo do tak zwanego bycia zapomnianym. Wysyłasz wtedy proste pismo do firmy, gdzie chcesz, żeby zostały twoje dane wykreślone całkowicie. Czyli na przykład jeżeli zabrałeś numer od jednego operatora i nie masz tam już żadnych usług u tego operatora, twoje konto dalej tam zostaje. Mimo że nie masz nawet wyrażonych zgód marketingowych czy jakichkolwiek innych, to i tak, i tak to twoje konto zostaje. Żeby to konto zostało usunięte, właśnie musisz złożyć taki wniosek o bycie zapomnianym. I taki wniosek możesz też złożyć w każdym danym punkcie, a pracownicy mają obowiązek Ci w tym pomóc. Możesz zapisać się również na listę Robinsona, to rejestr ludzi, którzy nie życzą sobie marketingu. Firmy muszą go respektować. Jeżeli jakaś firma tego nie respektuje, możesz zgłosić takie naruszenie do uodo, czyli Urzędu Ochrony Danych Osobowych, i wtedy wystarczy po prostu poczekać, aż firma zapłaci odpowiednią karę i na pewno usunie Twoje dane. I takie kary na przykład w Polsce to największą do tej pory otrzymała Poczta Polska za nielegalne przetwarzanie danych osobowych, takich jak PESEL w związku z organizacją wyborów kopertowych. Było to 27 milionów złotych. Firma Fortum Marketing and Sales Polska S.A. Niewdrożenie właściwych zabezpieczeń technicznych i organizacyjnych. Tutaj mamy sporo mniejszą kwotę, już 4 miliony 900 tysięcy złotych. mBank S.A. za przekazanie danych poufnych klientów, to jest kwota 4 miliony z groszami. Morele.net, platforma e-commerce, wyciek danych klientów, brak zabezpieczeń IT, no i Virgin Mobile, niedostateczne zabezpieczenia przy rejestracji kart SIM umożliwiające dostęp do danych klientów 1 968 000. Podsumowanie. Twoje dane to waluta, na której firmy zarabiają. Czasem legalnie, czasem nie do końca uczciwie. Ale ty nie musisz na to pozwalać. Czytaj pytania, cofaj zgody i bądź świadomy. Jeśli chcesz więcej materiałów o tym, jak firmy nami manipulują, zasubskrybuj, daj łapkę i napisz komentarz, ile razy dziennie ktoś do ciebie dzwoni, ile miałeś propozycji z fotowoltaiki, ile razy zapraszano cię na jakiś pokaz zdrowotny. I pamiętaj, bo im więcej nas świadomych, tym mniej numerów w tych cholernych bazach. Trzymajcie się, do następnego.